Na widok pierścionka miliardera dziewczynka uśmiecha się, wskazuje na niego i mówi: moja mama ma taki sam pierścionek jak ty. Zamarł z szoku. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co myślisz o tej historii. Dzięki temu możemy dostarczać Ci jeszcze więcej niesamowitych treści. No to jedziemy. Widząc pierścionek miliardera, dziewczynka uśmiecha się, wskazuje na pierścionek i mówi: moja mama ma taki sam pierścionek jak ty. Zamarł z szoku. Eduardo Albuquerque był człowiekiem przyzwyczajonym do absolutnej kontroli. W wieku pięćdziesięciu dwóch lat, będąc właścicielem imperium finansowego obejmującego trzy kontynenty, nie pozwolił, by cokolwiek nim zachwiało. Jednak te słowa, wypowiedziane słodkim, dziecięcym głosem nieznanej dziewczynki, były jak bezpośredni cios w jego pierś. Siedząc przy stoliku w eleganckiej restauracji, podniósł wzrok i zobaczył parę jasnobrązowych oczu wpatrujących się w niego niewinnie. Dziewczynka nie mogła mieć więcej niż sześć lat. Kręcone brązowe włosy okalały jej delikatną buzię, a ona sama miała na sobie prostą, ale zadbaną sukienkę. Obok niej kobieta, która wyglądała na trzydziestolatkę, lekko ścisnęła ramiona dziecka, jakby chciała je uciszyć. Eduardo poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. To niemożliwe. To był absurdalny zbieg okoliczności. Jego wzrok padł na pierścionek, który nosił na palcu, rzadki, wykonany na zamówienie element biżuterii o niepowtarzalnym wzorze, który wykonał wiele lat temu. Pierścionek, który przez całe życie podarował tylko jednej kobiecie. Serce zabiło mu szybciej. Rozum podpowiadał, że to niemożliwe. Ale wątpliwości już istniały. Kobieta siedząca obok dziewczynki zauważyła jej wyraz twarzy, zarumieniła się i odwróciła wzrok. Wyglądał, jakby miał zamiar wstać i wyjść. Eduardo zareagował błyskawicznie, odsunął krzesło i wstał z niezwykłym pośpiechem jak na kogoś o jego zazwyczaj nienagannej postawie. Czekać, jego głos brzmiał bardziej nagląco, niż zamierzał. Wszystkie oczy w restauracji zwróciły się w jego stronę, ale nic innego się nie liczyło. Kobieta zawahała się, ale dziecko spojrzało na nią ciekawie, jakby nie rozumiało jej reakcji. Eduardo spojrzał prosto na matkę. Twoje imię. Jak masz na imię? Musiał usłyszeć tę odpowiedź. Musiał mieć pewność, że to tylko urojenie jego umysłu. Kobieta wzięła głęboki oddech i spojrzała na niego z stanowczością, której Eduardo się po niej nie spodziewał. Mariana odpowiedziała pewnym głosem, choć lekko drżącym. Eduardo miał wrażenie, że grunt zniknął mu spod stóp. Mariana. Nazwy, której nie słyszał od siedmiu lat. Imię kobiety, którą kochał ponad wszystko i którą sam zniszczył.
Jego spojrzenie powróciło do dziecka, które nadal się uśmiechało i machało małymi nóżkami, czekając. W jego umyśle pojawiła się straszna wątpliwość. Nie odważył się zapytać, ale coś w jego wnętrzu już znało odpowiedź. Jak ona się nazywa? Jego głos zabrzmiał cicho, prawie niesłyszalnie. Mariana zawahała się na moment, zanim odpowiedziała stanowczym głosem, Beatriz. Eduardo zamknął oczy na sekundę. Wspomnienia z przeszłości, którą próbował pogrzebać, powróciły niczym lawina. Siedem lat temu popełnił największy błąd swojego życia. A teraz los dał mu nieoczekiwaną szansę stawienia czoła prawdzie, której nigdy nie chciał zobaczyć. Eduardo poczuł, jak serce wali mu w piersi. Beatrycze. Nazwa ta odbiła się w jego umyśle niczym odległy grzmot, zwiastując nieuchronną burzę. Jeszcze raz przyjrzał się dziewczynie. Kształt jej twarzy, ciekawy błysk w oczach. Nie dało się zaprzeczyć. Mogłaby być twoją córką. Mariana zauważyła zdziwienie w jej oczach i ścisnęła dłoń dziewczyny. Chodź, bija jej. Musimy iść, powiedział, próbując zakończyć rozmowę, zanim stanie się głębsza. Ale Eduardo nie pozwolił jej znów po prostu zniknąć. Nie tym razem. Poczekaj, nalegał, a w jego głosie słychać było ciężar, którego nie potrafił nawet opisać. Ja muszę zrozumieć. Mariana zawahała się. W jego spojrzeniu można było dostrzec mieszankę gniewu, bólu i czegoś jeszcze, może strachu. Nie ma tu nic do zrozumienia, Eduardo odpowiedział chłodno. Beatriz obserwowała tę dwójkę zaintrygowana. Czy znasz moją mamusię? Zapytał, a jego niewinność przecięła napiętą atmosferę między nimi. Eduardo przełknął ślinę. Jak mógł wytłumaczyć tej małej dziewczynce, że tak, znał jej matkę? Że pewnego dnia kochał ją ponad wszystko, a potem z czystej arogancji i dumy ją stracił? Mariana westchnęła, najwyraźniej zdając sobie sprawę, że nie będzie mogła unikać tej rozmowy zbyt długo. Bija jej, kochanie, dlaczego nie wybierzesz deseru, powiedział, wskazując na ladę w restauracji. Dziewczynka uśmiechnęła się i pobiegła podekscytowana. Gdy tylko odeszła, Mariana zwróciła się do Eduardo. Czego chcesz? Eduardo potarł twarz, próbując znaleźć odpowiednie słowa. Ona jest moją córką, prawda? Jego głos drżał w sposób, którego nienawidził. Mariana skrzyżowała ramiona. A co jeśli tak jest? Czy to coś zmienia? Ciężar tego pytania spadł na niego niczym cios w żołądek. To by wszystko zmieniło. Zmieniło to fakt, że przez ostatnie siedem lat żył w przekonaniu, że Mariana zostawiła go pod wpływem impulsu, nie wyobrażając sobie nawet, że w grę wchodziło dziecko. Zmieniło to fakt, że przez lata przekonywał samego siebie, że przeszłość umarła i została pochowana.
Dlaczego nigdy mi nie powiedziałeś? Eduardo szepnął, a w jego głosie słychać było ból. Mariana gorzko się zaśmiała. Ty? Ty, Eduardo, człowiek, który wybrał twój los zamiast mnie? Człowiek, który oskarżył mnie, że jestem z tobą tylko dla pieniędzy? Podniosła głos, ale wkrótce się opanowała i wzięła głęboki oddech. Byłam w ciąży, Eduardo. Wyrzuciłeś mnie ze swojego życia, zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć. Eduardo poczuł, jak poczucie winy przeszywa jego pierś niczym ostre ostrze. Przypomniał sobie tę walkę. Z ostrych słów, które wypowiedział, z bezmyślnych oskarżeń. Mariana próbowała mu coś wyjaśnić, ale on nie chciał słuchać. Teraz ciężar jego błędu spadł na niego z całą siłą. Beatrice przybiegła z powrotem, trzymając w dłoni mały talerzyk z kawałkiem ciasta czekoladowego. Mamo, mogę jeść? Mariana uśmiechnęła się do córki, starając się przybrać możliwie najspokojniejszy wyraz twarzy. Oczywiście, kochanie. Eduardo obserwował scenę. Serce mu się zapadło. Stracił siedem lat życia swojej córki. Ale teraz, gdy poznał prawdę, nie mógł po prostu odwrócić się plecami. Chcę ją poznać, powiedział, patrząc Marianie w oczy. Proszę. Mariana zawahała się. Przeszłość wciąż ją prześladowała. Ale patrząc na Eduardo, dostrzegł coś innego. Skrucha. A może druga szansa. Mariana odwróciła wzrok, wpatrując się w podłogę, jakby szukała tam odpowiedzi. Eduardo nigdy nie był typem człowieka, który prosi o wybaczenie, ale natarczywość w jego głosie wskazywała, że tym razem nie zamierzał przyjąć odmowy. Proszę, powtórzył cicho, niemal błagalnie. Beatrice zjadła ciasto, nieświadoma ciężaru tej rozmowy. Machała małymi nóżkami, obserwując ludzi wokół siebie, nieświadoma wiru emocji, który jej matka próbowała opanować. Mariana wzięła głęboki oddech i w końcu ponownie spojrzała na Eduardo. Chcesz ją poznać? Zapytał głosem pełnym bólu. Gdzie byłeś przez ostatnie siedem lat? To pytanie było oszustwem. Eduardo otworzył usta, żeby odpowiedzieć, ale zdał sobie sprawę, że nie ma żadnego uzasadnienia, które mogłoby wymazać lata nieobecności. Gdybym wiedział, zaczął, ale Mariana podniosła rękę, przerywając mu. Ale nie wiedziałem. Ponieważ nigdy nie chciałem wiedzieć. Zapadła między nimi gęsta cisza. Eduardo chciał odpowiedzieć, że został oszukany, ale prawda była taka, że nigdy nie dał Marianie szansy na przemówienie. Jego duma była większa niż wszelkie wątpliwości. Teraz pozostała między nimi tylko przepaść. Beatrice skończyła jeść ciasto i oblizała palce, uśmiechając się z zadowoleniem. Było naprawdę dobre, mamo. Mariana zmusiła się do uśmiechu, patrząc na córkę. Wspaniale, kochanie.
Następnie dziewczyna zwróciła się do Eduardo. Czy lubisz ciasto czekoladowe, młodzieńcze? Zamrugał kilka razy, zaskoczony skromnym pytaniem. Tak, odpowiedział, a jego głos zabrzmiał łagodniej, niż się spodziewał. Beatrice się uśmiechnęła i przechyliła głowę. Więc jesteś spoko, powiedział, jakby to było najważniejsze kryterium oceny kogoś. Eduardo cicho się zaśmiał. Mariana obserwowała tę scenę z uczuciem ścisku w piersi. Nie chciałam, żeby Eduardo po prostu pojawił się w życiu swojej córki, a potem zniknął. Beatrice nie wiedziała, kim on jest. Nie znałem ich przeszłości. A Mariana chciała uchronić ją przed kolejnym rozczarowaniem. Muszę pomyśleć, powiedziała w końcu Mariana zmęczonym głosem. Nie mogę pozwolić ci się po prostu pojawić i wszystko zepsuć. Eduardo skinął głową. Rozumiem, powiedział, choć wiedział, że nie może długo czekać. Minęło już siedem lat. Nie mógł tracić więcej czasu. Beatrice pociągnęła matkę za rękę. Mamo, czy możemy później pójść do parku? Mariana uśmiechnęła się i pogłaskała córkę po twarzy. Oczywiście, kochanie. Eduardo zawahał się przez chwilę, ale zebrał się na odwagę. Czy mogę pójść z tobą? Mariana wstrzymała oddech. Beatrice spojrzała na niego ciekawie, po czym zwróciła się do matki. Czy on może iść, mamusiu? Zapytał niewinnie. Mariana na moment zamknęła oczy. Pozwolenie Eduardo na zbliżenie się było ryzykowne. Ale patrząc na błysk nadziei w jego oczach, wiedziałem, że być może warto podjąć to ryzyko. W porządku, odpowiedział w końcu. Ale żadnych obietnic, Eduardo. Żadnych oczekiwań. Skinął głową. Chcę ją po prostu poznać. Mariana westchnęła. Los dał mu drugą szansę. Pytanie brzmiało, czy Eduardo był gotowy to wykorzystać? Tego późnego popołudnia w parku panował duży ruch. Dzieci biegały po trawniku, pary szły trzymając się za ręce, a starsi ludzie rozmawiali w cieniu drzew. Beatrice trzymała Marianę za rękę, podekscytowana, podczas gdy Eduardo szedł obok, wciąż nie wiedząc, jak się zachować. Spojrzał na córkę, próbując wchłonąć każdy szczegół. Sposób, w jaki podskakiwały jej loki, gdy biegła, błysk w jej ciekawych oczach, uśmiech rozświetlający jej twarz. Jak mógł to wszystko stracić? Siedem lat. Siedem lat życia, których nigdy nie będę mógł odzyskać. Mamo, pójdziemy na huśtawkę? Zapytała Beatrice, ciągnąc Marianę za rękę. Uśmiechnęła się i skinęła głową. Oczywiście, kochanie. Eduardo obserwował, jak dziewczynka biegnie w kierunku zabawek. Jego głos był niepewny, czy ona lubi bawić się w parku? Mariana westchnęła i skrzyżowała ramiona. Tak. Przychodzi tu cały czas. To jedno z niewielu miejsc, gdzie może po prostu być dzieckiem.
Eduardo poczuł ucisk w piersi. Nigdy nie myślał o dzieciństwie swojej córki. Nigdy sobie nie wyobrażał, że podczas gdy on skupiał się na interesach i swoim majątku, jego córka dorastała, nie wiedząc, kim on jest. Mariana odwrócił się do niej, a jego wyraz twarzy wyrażał poczucie winy. Wiem, że nie mam prawa prosić o nic, ale chcę być częścią jej życia. Spojrzała na niego, a jej oczy wyrażały sprzeczne emocje. A co jeśli zmienisz zdanie, Eduardo? A co jeśli zdasz sobie sprawę, że nie warto się wysilać? Poczuł się urażony tym pytaniem, ale wiedział, że Mariana miała powód, by wątpić. Nie zmienię zdania, powiedział stanowczo. Już straciłem za dużo czasu. Nie chcę tracić więcej. Mariana odwróciła wzrok i spojrzała na Beatrice, która śmiała się na huśtawce, szczęśliwa i beztroska. W parku wiał zimny wiatr. Eduardo włożył ręce do kieszeni, niespokojny. Czy jesteś z kimś? Pytanie padło, zanim zdążył się powstrzymać. Mariana uniosła brew. Czy to ma znaczenie? Eduardo zawahał się, ale odpowiedź przyszła, zanim zdążył pomyśleć. To dla mnie ważne. Mariana wydała z siebie krótki, pozbawiony humoru śmiech. Typowe. Znikasz na lata, a potem nagle chcesz wiedzieć o moim życiu. Eduardo westchnął. Po prostu chciałem wiedzieć. Mariana wzięła głęboki oddech. Nie jestem z nikim, Eduardo. Nie po tym wszystkim, co się wydarzyło. Beatrice podbiegła do nich, trzymając w dłoniach mały kwiatek. Mamo, proszę, powiedział, podając ją Marianie z uśmiechem. Potem spojrzał na Eduarda i wyjął z kieszeni kolejny mały kwiatek. Tobie również. Wziął kwiat, zaskoczony gestem. Dziękuję, B I A. Uśmiechnęła się i pobiegła z powrotem do zabawek. Eduardo spojrzał na Marianę, trzymającą kwiat w palcach. Ona jest niesamowita. Mariana skinęła głową. Tak. I zrobiłem wszystko, żeby ją chronić. Eduardo przełknął ślinę. Ja też chcę ją chronić. Mariana obserwowała go przez chwilę. Coś w jego spojrzeniu wydawało się bardziej szczere niż wcześniej. Być może po raz pierwszy Eduardo był skłonny zrobić to, co słuszne. Ale czy mogłaby mu ponownie zaufać? Następne dni minęły Eduardo niczym niejasny sen. Po raz pierwszy od lat nie musiał uczestniczyć w niekończących się spotkaniach, zawierać milionowych kontraktów i martwić się o wyniki swojej firmy. Jego świat zaczął się teraz kręcić wokół czegoś o wiele cenniejszego, Beatrice. Starał się spotykać z nimi każdego dnia. Na początku Mariana patrzyła na niego podejrzliwie, cały czas czekając, aż się podda. Ale Eduardo się nie poddał.
Zabierał Beatriz na spacery do parku, kupował jej książki, które jej się podobały, a nawet nauczył ją, jak zaplatać warkoczyki, które tak bardzo chciała nosić. Z każdym dniem więź między nimi stawała się coraz silniejsza. Wyglądasz inaczej, zauważyła Mariana pewnego wieczoru, gdy pili kawę w jej kuchni. Eduardo uśmiechnął się, patrząc, jak Beatriz rysuje na stole. Może za długo zajęło mi zrozumienie, co naprawdę się liczy. Nie odpowiedziała od razu. Po prostu patrzył na niego, próbując rozszyfrować, czy ów mężczyzna to rzeczywiście ten sam Eduardo, co siedem lat temu. Wydawał się bardziej ludzki, bardziej obecny. Jednak głęboko w sercu nadal czuł strach. A kiedy nowość przeminie? Czy odejdziesz? Eduardo odstawił filiżankę i spojrzał poważnie na Marianę. Nie wychodzę, powiedział stanowczo. Już za dużo czasu zmarnowałem z dala od ciebie. Kropka. Mariana chciała wierzyć, lecz blizny z przeszłości nadal ją bolały. Tej nocy, gdy kładła Beatriz spać, mała dziewczynka wzięła ją za rękę i wyszeptała, czy chłopiec wyjeżdża, mamusiu? Mariana poczuła, jak ściska jej się serce. Beatriz nigdy nie miała ojca przy sobie, a teraz, gdy był przy niej Eduardo, nie chciała go stracić. Nie wiem, córko, odpowiedział, głaszcząc ją po włosach. Ale obiecuję, że bez względu na to, co się stanie, mamusia zawsze będzie tutaj. Beatriz uśmiechnęła się sennie. Podoba mi się, powiedział, zanim zasnął. Mariana westchnęła. A co jeśli Eduardo naprawdę się zmienił? Eduardo uznał, że musi udowodnić swoje zaangażowanie. Następnego dnia pojawił się w domu Mariany z małym, niebieskim pudełkiem. Co to jest? Zapytała podejrzliwie. Wziął głęboki oddech i otworzył małe pudełko. W środku pierścionek z diamentem. Oczy Mariany rozszerzyły się ze zdziwienia. Eduardo, co robisz? Delikatnie wziął ją za rękę. Skrzywdziłem cię. Ale jeśli dasz mi szansę, tym razem chcę naprawić sytuację. Serce zabiło mu szybciej. On prosił o małżeństwo? Mimo wszystko? Nie możesz po prostu zniknąć, a potem wrócić i myśleć, że pierścień rozwiąże wszystko, powiedział, próbując zachować spokojny głos. Ale Eduardo nie ustąpił. To nie pierścień rozwiązuje problem. To, co czuję. Kocham cię, Mariano. Zawsze kochałam. Po prostu byłam zbyt głupia, żeby to wcześniej zrozumieć. Łzy napłynęły jej do oczu. Beatriz pojawiła się w pokoju i zobaczyła pierścionek. Mamo! Ten pierścionek wygląda jak ten, który miał facet w restauracji. Eduardo i Mariana spojrzeli na siebie, przypominając sobie dzień, w którym wszystko się zaczęło. Eduardo uklęknął przed swoją córką. Bija jej, jeśli mamusia mi pozwoli, chcę zostać z tobą na zawsze.
Co o tym myślisz? Beatrice uśmiechnęła się od ucha do ucha. Czy zostaniesz moim tatusiem? Eduardo poczuł, że pieką go oczy. Jeśli chcesz, chętnie. Beatrice rzuciła mu się w ramiona i mocno go przytuliła. Mariana poczuła, że jej serce się rozpływa. Spojrzał na pierścień i po raz pierwszy od lat pozwolił sobie marzyć o szczęśliwej przyszłości. Okej, Eduardo, wyszeptał z emocjonalnym uśmiechem. Spróbujmy. Pocałował ją delikatnie, przypieczętowując nie tylko nowy początek, ale i założenie rodziny. Beatrice klasnęła w dłonie z podniecenia. Teraz jest nas troje. I w tym momencie Mariana zrozumiała, że są wreszcie kompletni.